Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maria pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, którzy pomarli. Tam u świętego Pawła. Zmartwychwstanie Chrystusa jest takim fundamentem naszej wiary. Jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest nasza wiara. Też święty Paweł pisze. Ale wniebowzięcie jest takim pierwszym owocem, bo Chrystus nie zmartwychwstał dla siebie, albo po to, żeby nam pokazać swoją moc, swoją wspaniałość, ale zmartwychwstał dla nas. Po to, abyśmy my mogli mieć udział w Jego zmartwychwstaniu.
I właśnie Wniebowzięcie jest taką uroczystością, w której uwielbiamy Boga za to, że my także będziemy mieli udział w Jego zmartwychwstaniu. Będziemy mieli udział w Jego Królestwie. Maria jest takim pierwszym owocem tej mocy wyzwalającej Chrystusa, tego nowego życia, które nam przynosi. I to jest obraz jednocześnie naszego powołania i naszej drogi. Ona jest pierwsza, która idzie drogą nowości wiary Nowego Testamentu, jak kiedyś powiedział Jan Paweł drugi. Ale nie tylko to. W tym pierwszym czytaniu z Apokalipsy, kiedy mamy wizję tej niewiasty obleczonej w słońce, księżyc u jej stóp, koroną gwiazd, to jest obraz Kościoła, ale obraz, który jest malowany jakby patrząc na Najświętszą Maryję Pannę. Ona jest prawzorem tego, tego obrazu Kościoła. I w niej zawiera się cała prawda dotycząca Kościoła, czyli jako społeczności wierzących w Chrystusa, tej wspólnoty uczniów Chrystusa, która odsłania cały sens historii, która się dzieje tutaj na ziemi i ostateczny cel tego życia. I w tym tekście mamy o dzieciach tej niewiasty, czyli członkach Kościoła, dzieciach Kościoła, ale jednocześnie przypominamy sobie, że pod krzyżem, kiedy stała, Pan Jezus w swoim testamencie mówi do niej: oto syn Twój. I w tym geście Jezusa, wskazującym na Jana, jego ucznia, przekazaniu go jakby Matce Bożej, widzimy ten gest uznania, że wszyscy wierzący stojący pod krzyżem, czyli my wszyscy, stajemy się jej dziećmi. Ale to wskazanie jednocześnie nie tylko wiąże się z tym, że ona no, ma nad nami jakąś opiekę rozciągnąć, co się rzeczywiście dokonuje, ale jest jednocześnie dla nas takim punktem odniesienia i wzorem. I kiedy się przyjrzymy tej jej pieśni uwielbienia, którą dzisiaj czytamy w Ewangelii, Wielbij dusza moja Pana, Magnificat, to musimy odczytać w tym hymnie tak naprawdę własny hymn, który byśmy chcieli zaśpiewać Bogu Nie tyle słowami, ile naszym życiem. Ten hymn, przypomnę, jest codziennie śpiewany podczas nieszporów. Jest to hymn Kościoła, a tym samym też wszystkich członków Kościoła. Ona mówi: wielbi dusza moja Pana, raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu. To jest bardzo ważne. Święty Paweł pisze do nas tak: kto się chlubi, niech się w Panu chlubi. Kto się chlubi, niech się w Panu chlubi. Otóż chluba z siebie samego, czyli próżna chwała, jest jedną z największych przeszkód w życiu duchowym. Właściwie ona powoduje, że człowiek traci wszystkie zasługi, które by ewentualnie miał. Spojrzał na uniżenie swojej służebnicy. I znowu tutaj Pan Jezus mówi, zresztą kilka razy, ale między innymi w tej przypowieści o faryzeuszu i celniku w świątyni. Faryzeusz, który miał wszystkie właściwie zasługi, zalety i człowiek pobożny i, i zachowujący prawo, nawet bardziej niż było potrzeba, człowiek modlący się, ale przez to, że się wywyższał, właściwie jego modlitwa nie została wysłuchana przez Boga. Pan Jezus mówi, kto się wywyższa, będzie poniżony. Spojrzał na uniżenie swojej służebnicy. Kto się uniża, będzie wywyższony. To jest w jej duchu. I dalej, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Kochani, każdemu z nas wielkie rzeczy uczynił. Nie ma większej rzeczy dla nas niż to, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Nie ma niczego większego. I wobec tej wartości wszystko to, co jesteśmy w stanie zrobić na świecie, jest niczym. Jego miłosierdzie nad tymi, którzy się Go boją. Bojaźń Boża, to jeszcze Stary Testament, Księgi Mądrościowe szczególnie podkreślają, jest początkiem mądrości. Bojaźń Boża jest tym, tym, co powoduje, że człowiek rzeczywiście wchodzi w żywą, prawdziwą relację z Bogiem. Nie należy bojaźni kojarzyć z lękiem. W pewnym sensie bojaźń jest, stoi w opozycji do lęku. Lęk powoduje, że chcemy uciekać, chować się, gdzieś tam usprawiedliwiać się i tak dalej, bronić się jednym słowem. Bojaźń powoduje zupełnie inną postawę. Powoduje postawę gotowości, uważności, bo człowiek czuje, że to, co podchodzi od Boga, jest ważne. Ważne dla niego, dla jego życia. Jeżeli to przegapi, jeżeli to zaniedba, to straci. Straci sam w swoim życiu.
Jest taką uważnością na to, co pochodzi od Boga. Po prostu wyraża się w poważnym traktowaniu Boga, Jego słowa, Jego przykazań. I właściwie ten hymn podkreśla tutaj z jednej strony właśnie pokorę, uniżenie służebnicy, świadomej, że to jest wszystko łaska Boża. Wszystko w życiu duchowym jest łaską. I to stoi w opozycji do tego wielkiego zagrożenia, jakim jest próżna chwała czy pycha, wynoszenie się, takie łatwe potępianie innych, patrzenie z góry na nich, uważanie się, że, że się jest lepszym od innych. Bo taka postawa jest niszcząca i właściwie kasująca wszelkie nasze osiągnięcia. A z drugiej strony podkreśla miłosierdzie Boga. Świadomość tego miłosierdzia daje nam taką radość ufności, że będziemy ogarnięci Jego miłością, a przez to też udziałem w Jego Królestwie. I jeszcze jedna rzecz tylko. Zauważmy, że Maryja nigdy nie dokonała jakiejś wielkiej rzeczy, takiej, ja wiem, jakiegoś czynu. Nic nie wiemy na przykład o, o tym, że była mistyczką jakąś na przykład, albo na pewno niczego nie założyła, żadnego zgromadzenia zakonnego, żadnych takich rzeczy. Nie była męczennicą na przykład. To była zwykła kobieta, która urodziła syna, prowadziła dom, potem była wdową ubogą. Prowadziła szare życie. Ale najważniejsze jest to, że w tym szarym życiu miała w sobie właśnie tą pokorę, która wyrasta z bojaźni Bożej, ze świadomości życia dla Boga i tego, że wszystko, co otrzymuje, co, je, co ma, jest łaską Jego, która wynika z Jego miłosierdzia. I żyjąc w tym, w tym duchu, żyjąc nieustannie przed Bogiem i dla Niego, zrealizowała to, co naprawdę w życiu każdego z nas chodzi. Ona jest mistrzynią szarego życia, w którym zazwyczaj większość z nas żyje takim szarym życiem. I się okazuje, że w tym szarym, zwykłym życiu można osiągnąć szczyty. I ona właśnie ten szczyt doskonałości, wspaniałości właśnie w szarym życiu osiągnęła. Stąd jest i dla nas wzorem, a jednocześnie to, co dzisiaj przeżywamy, jest dla nas taką radosną perspektywą, że i my właśnie, jeżeli przyjmujemy tą postawę, mając taką świadomość jak u niej, Także będziemy, otrzymamy to błogosławieństwo Boże, jak to święty Paweł pisze, na wyżynach niebieskich w Chrystusie.